Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Natural, dzisiaj jest ze mną Miszczu X-Pompa, jest ze mną Pevor,
Elo.
Elo.
jest ze mną frajerska chmura, aka ciastko.
Siema, jebać.
I <laughs> widzicie, już toksyczny jest i nagrywamy Hide and Seeka, tak dawno nie było.
<laughs>
Możecie zostawić łapkę w górę, kanały chłopaków macie w opisie.
Ankieta w komentarzu.
Tak, na ciastka, bo...
A proszę głosować na ciastka.
O, już wychodzę!
No już, zapierdalaj,
No to dawaj, no.
A nie, jeszcze nie,
lecisz, lecisz,
Łap nas.
aha, to jest freeze time, to
lecisz.
Możesz łapać.
jest freeze time, dobra. A ja tutaj się napinam, <laughs> ja tutaj się napinam.
Co ty gadasz, Natural, jaki? Ty zbugowałeś się chyba.
Bierzcie granaty tutaj.
Nie, nie bierzcie granatów. Nie ma z granatami grania tu.
Mama mi pozwoliła.
Już raz mnie tak zabijaliście, a zresztą, nie, nieważne. I też nie ma
Co tam, natural?
A zresztą środa.
wchodzenia tam, gdzie pevor łazi.
Co tam, natural? Łap tam fleszyka.
Bo tam się nie da wejść. A. Dawno nie było hide and seeka, mam nadzieję, że teraz będziemy wrzucać codziennie. Nie wiem jak miszczu. Nie wiem jak... <laughs>
Ja, no tak, zawsze, codziennie.
Nie wiem jak pevor.
Tu gdzie smoke jest.
No co ty nie powiesz, Sherlocku, ale ja nie wiem jak tam wejść.
No tutaj gdzie smoke.
Dobra, walę cię na łeb, kurde. A, dobra. No, nogi ci było widać.
Kurwa, no chciałem splashować się i chcę uciec. Serio?
<laughs> Tak.
Ale syf.
Nie ma uciekania.
Nie no, ja mogę, pevor nie może.
MP, ignore, win condition. Dobra, teraz jak się czas skończy, to mapa się nie zresetuje.
Oj, git, kurde.
No i git.
Git.
Gdzie jest ciustek?
W domku?
Tak, no.
Nie, nie w domku. Chociaż nie wiem.
Do końca mam czas, nie?
No tak.
Nie, ty natural kończysz zaraz.
Na bank gdzieś jest w domku, na bank.
Ciastek? No, w domku jest.
No force kamera wyłączę.
Natural, wiesz gdzie jest? Przy takim kwiatku.
A, dobra, widzę. Ale tu jest kilka kwiatków.
Ale no, gdzieś, no, blisko jesteś. Ciastko już obsrany tam siedzi.
Ta, ta. Dyga.
Natural, czekaj.
A w chuja poleciał, to na pewno nie przy kwiatku.
Ja ci powiem, nie, no, nie, nie. Nie tutaj, nie tutaj, nie w tym pokoju.
No, no, no.
O, właśnie przy tym, no, dokładnie.
To za śmieć!
Oho! O! O kurde!
Natural w szok się wjebał.
Ej, normalnie się wjebałem w szok, nie?
A wiesz co jest najlepsze? Chciałem sprzedać ciastka, a sprzedałem Pevora, kurwa, i to jest królestwo.
Ty, duża jest ta mapa, nawet nie myślałem, że taka duża będzie.
Oj, murzyn.
Co ty po drabinie wchodzisz?
No nie wiem, stary.
Ciastko na podwórku gdzieś jest.
Okej, okej. <laughs> Czekaj.
Słyszysz, Natural?
Ale przy jakim podwórku?
No gdzieś na podwórku, no na radarze go widać.
Aaaa!
Dobra.
Pozdro.
Mistrzu, ja cię też sprzedaję od razu, nie?
No ty mnie nie sprzedasz, bo ty za głupi na to jesteś, kurwa.
Zobaczymy, o.
Ej, powiem wam, że ta mapa serio spora jest. I ma fajne jakieś...
Sam sobie znalazłeś taką mapę.
No, ale dobra jest.
No dobra jest, nie? Dobra jest.
Dobra, jest duża, ale dobra.
Pevor, fajna kampa.
No wiem.
Do góry jest ten zwierzak, nie?
Nieważne.
Na bank.
No nie ma znaczenia.
Dobra, jeszcze masz minutę.
No kurde, no.
Co się stało?
A jesteś na pierwszym czy na drugim?
Mudzin, co się stało?
Na pierwszym.
Mudzin.
Albo na drugim.
No, zabawne.
Albo na pierwszą.
Albo na pierwszym. No. Ja bym szafę sprawdził. Sprawdziłeś?
No weź ciastko go sprzedaj.
Nie ma.
Nie ma.
Lol.
O, ciastko się nie sfrajerzył pierwszy raz. Szanuję trochę.
Jak mnie Dygas nie sprzeda, to ten. Wiesz, Dygas już mnie sprzedał, kurwa, frajer jebany.
I zawsze już jesteś sprzedawany, kurwa.
Z wolności.
To.
Dygas ma w życiorysie, kurwa, żeby ten ludzi sprzedawać.
No to twój stary, kurwa, ma taki
Dobra, nie wiem.
Łatwo, łatwo.
napis frajer pod sklepem, kurwa.
Pokaż gdzie byłeś, pokaż gdzie byłeś, pevor.
No w tym kwiatku.
Aha, fajnie.
Na respie.
<laughs> Dobra. Znowu tam wszedłeś?
Ta.
Zamędach. Dobra. Zabijam się.
<laughs>
Aha, dzięki. <laughs>
A, nie można zabijać terrorysty, bo minus 5 punktów.
No właśnie, dobra, masz minus 5 punktów.
Ale po czasie.
No i co z tego?
No.
No i co z tego?
Dobra, kto teraz szuka? Kto szuka?
No, pewno, no.
Ja mogę.
Dobra.
No. Restart. Ciastko.
No.
A jak cię znajdę, to sprzedasz ich, nie?
Zobaczę.
Z jakiej racji?
Zobaczę.
Dobra, mam git. Kryjówkę.
Naturala możesz tam sprzedać, bo on cię obraził na samym początku.
Nie, nie może, mnie nie może. Ta on co powiedział, kurde?
Do.
Co powiedział?
Zjebać mi starego.
Elo.
O nie, nie zdążyłem kampy znaleźć.
Serio? Serio, ciastko?
Nie zdążyłem kampy znaleźć.
Aha, fajnie. Naprawdę jesteś kozak.
A, ty też masz natural świetną kampę.
No dobrze, no to nie musisz mówić, tak?
Kurwa masz, myślałem, że ty po domku biegasz, batonie jebany.
Słyszałem, jak spadłeś. Dobra, gdzie jest Natural?
Aha, git. Nigdy mnie nie znajdziesz. Nigdy.
Ty w wodzie jakieś słyszałem.
Natural jest w ciemnej piździe, bym powiedział to.
Mówisz?
Tak.
W ciemnej piździe.
3 minuty.
Podpowiedź.
Weź ciastko, utkaj tam.
Chyba tu.
No.
A nie, tu nie.
To niezłe chyba tu, niezłe chyba tu.
Zamknij ryj.
Ha! Nie, serio, nie mówcie mu, on mnie nigdy nie znajdzie.
Tak.
Bo wygra.
Jesteś pewien?
No.
Cię nie znajdę? Dobra, sprawdzimy respa całego.
Nie, dobra jest ta mapa, wam powiem. Podoba mi się.
Podoba ci się?
Tu na
Ta.
Dobrze, to najważniejsze.
pewno nie. O!
Serio? Niby jakim cudem ty mnie tam widziałeś?
Łatwo! Łatwo. Nie widziałem cię, biegałem obok krzaków.
No, no, kurde, ładny tam wuchacz.
Nie no, mam WH, no jak się pytasz, to mam WH.
No, no wiem, wiem.
Dobra, kto teraz?
Ciustek.
Ja mam 4 punkty.
No.
Mogę iść.
Ja mam 3. Pevor ma 4.
Ja zero.
Mistrz jeszcze nie szukał.
Dobra, to idź. O, fajnie.
No to ja teraz mogę przejść.
LOL. Wyszedł ten kaflak.
<laughs> Zostaw tyczka. A, frajer się schował. Dobra, ja już wiem, Natural, gdzie ty jesteś.
<laughs> Nie udało, ale masz farta, ciustek, nie?
Tak, farta, przecież widziałem cię.
No tak, ale to był inny pokój zupełnie.
No wiem.
Dobra, Pevora trzeba sprzedać.
Czemu? Ja cię nie sprzedałem.
Za to, co mi zrobił.
Znalazłem cię tylko.
Kurde, mistrz, jaką ma kampę tej. Nie, no w sumie jest taka sobie.
Tobie chujowa, gdzieś w garażu pewnie.
Kozacką. Kozacka, kozacka.
Nie, nie, nie powiem gdzie. Jak ty tam wszedłeś, Pevor?
Co?
A dobra, już wiem, jak tu wszedłeś.
Movementem.
No ciastko, powiem ci, że będziesz miał nie lada wyzwanie.
Ciastko, w tym pokoju nikogo nie ma.
Nie lada wyzwanie.
<laughs>
No powiedział, co wiedział, kurwa, murzynek.
Dawaj, ciustek.
Czekaj, bo nie mogę wyjść stąd teraz.
Nie no, ciężko. Ciężko. Skąd? Gdzie ty jesteś, łamago? A widzę cię.
Do kampy jakiejś.
Łamago.
Nie mogę stąd wyjść.
<laughs> A jak ty tu wszedłeś w ogóle?
To masz problem, no.
Dobra, już, już wyszedłem.
Poddajesz się?
Nie, wyszedłem już.
Powiem ci, że ciężko ci.
Dawaj, ciustek, ja na piętrze, o.
Taki pajac jebany.
Gdzie był mistrzu?
W jakiejś kurwa skrzynce.
A, nieważne.
Ty, Pevor, uciekłeś stamtąd?
To.
A nie, to inne drzewo, dobra.
Kurwa, ja tu pokoju jeszcze jest.
No tu jest dużo pokoi, naprawdę.
Dobra, nie ma mnie w domku, tyle ci mogę powiedzieć. Wierzysz mi na słowo?
Średnio.
To dobrze. To szukaj dalej. O, po drabinie gdzieś tam wszedł. Nie, to easy jest. Ciastko easy, no. Może ten samochód sprawdź, co?
Nie ma go w domku na pewno.
No, samochód sprawdź, no.
Nie ma go w domku, ciastko, no mówię ci. To jest 100.
Wiem, czekaj.
Ale on wie, ale i tak sprawdzi.
Nie, ja wiem, że on jest w jednym miejscu jeszcze.
Tak. W tym jeszcze jest, no.
Tak. No. Nie ma go w domku, ale w jednym miejscu jeszcze w domku jest.
Może jakoś przez domek się tam wchodzi, no pewnie tak.
No, pewnie tak. Ciastko wie lepiej. Ciastko auto sprawdź, no mówię ci. No, ale gdzie tam skakujesz na dach? No, pomachaj nożem. A do środka musisz wejść, a nie tam opony sprawdzasz.
Nie ma, nie da się tam wejść do środka.
No jak się nie da, jak się da od tyłu?
O.
Nawet nie sprawdziłeś, tylko krzaki se sprawdzasz teraz, no. Dał nie ty.
Dobra, no i co?
Dobra, zostaw go, zostaw go, bo zginie na pewno.
O, widzisz? I dało radę.
No.
No i minąłeś mnie właśnie.
<laughs> No nie wchodź do tego domku, mówię ci.
No na pewno.
Popatrz do góry teraz, popatrz do góry. No.
No i co?
<laughs>
Myślisz, że drabinę ci tutaj dałem, czy co?
Tak.
Nie.
Ale frajer natural.
Przytulił się do drzewa i chuj. Ja skalę w domku sprawdź jeszcze.
On łazi po tym domku. O, dobrze nawet.
No słyszę, kurwa.
Na bank jakiś teleport jest frajer.
No, teleport, 7 od razu.
A skąd to kozak jesteś?
Spróbuj na, nie wiem, 18 sekund.
O, fajnie, fajnie, fajnie szybę zbiłeś, no.
<laughs>
O Boże, nie! On nie pomyślał w tym momencie.
No bo, no właśnie, tam, no właśnie tam.
Ciastko, zbiłeś szybę.
No.
Chodź tu, tam gdzie byłeś wcześniej, zbiłeś szybę i wychyliłeś się.
Ciastko w szoku.
No, tutaj.
Widzisz, co jest pod oknem?
No.
Deseczki.
No, to czemu tu nie wszedłeś wcześniej, tylko se pobiegłeś?
<laughs>
Nie wiem.
No. I spróbuj tu wskoczyć.
Dobra. <laughs> No.
Fajnie.
<laughs>
Zobacz, patrz, czekaj, ja ci pokażę.
To niezły skok.
Patrz.
A, no.
Git. Nie no, takie coś to nie dla nas pewnie.
O tak się wskakuje.
Dobra, to szuka mistrzu.
To ja mam 5.
Tak.
No.
Ja mam dwa chyba.
Nie, masz -1.
<laughs>
No, jest jeden, kurwa.
<laughs> No chyba rozjebany jesteś. Go.
Nie, no masz 1, no bo -1 i tak dostajesz zawsze.
Nie ma takiej opcji.
Dobra, go, go, go.
No jak to nie? No i co, mistrzu?
Właśnie nie.
<laughs>
Spokój się.
Kurde. Powiem wam, że nieciekawy jest.
No co?
No jest nieciekawy, no.
Bo nie ma gdzie się schować.
No co ty?
Wyszedł już ten kasztan?
No tak, on po domku biega.
<laughs>
A, schuja liście. Dobra, może jesteś rozjebany, kurwa. Lecę do ciebie.
Czemu?
Co, nie można?
No to nie ja.
To nie ty. Ty właśnie. To wszystko twoja wina.
Ładnie.
Wiesz, fleszyk jakiś poleciał.
Jakieś ofensywne.
Coś na dworze jest, bo słyszałem.
No nie trafiłem tego jełopa.
Coś tam się przemieszcza, przy krzakach biega.
O?
Mi się wydaje, że to ciastko.
Nie, to tyczka chyba. Nie? Dobra, tyczka, jesteś złapany.
<laughs> Niby z jakiej racji?
No z srakiej.
Pevor też się przemieszcza, więc ja też się będę O kurwa.
Ja się będę przemieszczał, kurwa, tryb koczowniczy i chuj.
<laughs>
Widziałeś go czy nie?
No widziałem, kurwa, ale gdzieś tam.
Czemu go nie złapałeś?
Bo było ciężko.
Aha.
O kurde.
No nie gadaj, że murzyna nie znajdziesz.
Gdzie jesteś, frajerska chmuro?
On znowu pewnie się w krzaka schował.
No już teleportowałem się już.
W krzaka się schował na bank znowu.
No
<laughs> Teleportowałem się.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie mogę, no nie mogę! Czemu ja stamtąd w ogóle wychodziłem? To takie głupie.
Nie wiem.
Jeszcze uciekać próbowałem jak debil.
Już cię miałem i tak.
Dobra, ciastko, jesteś sprzedany, no co mam ci powiedzieć. Ja bym sprawdził szafę.
Nie masz jaj, żeby sprzedać, kurwa.
Nie masz jaj.
Szafę. Tam gdzie jest, kurde... No, szafę bym sprawdził.
Góra czy dół?
No, ja też bym szafę sprawdził.
Dół, dół, dół.
Dobra, ciaska teraz sprzedaję, kurwa.
<laughs> A czemu mnie? Z jakiej paki?
Bo mnie... Dobra, ciasko jest za ścianą.
Którą?
Natura cię sprzedała, nie ja.
No, tutaj, tutaj.
Ale frajery z was typowe.
No i co z tego, ale to twój kolega.
<laughs> Już nie.
Gdzie to kurwa wejście?
Po środku zobacz. Nie wiem, gościu.
Jak on tam wszedł w ogóle, czekaj.
Nie mam pojęcia.
Aha, tak.
No, po środku.
<laughs>
Dobra, ciastko jeszcze minus 5 za zabicie szukającego.
Minus 5, ciasko. I teraz tak,
Dobra.
Ja pierdolę, ciastko, jesteś uselessem.
ciasko. Ciasko! Elo.
<laughs> Dobra, także
Mówiłem.
Ej, kurwa idiota.
to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Kanał chłopaków macie w opisie. Pożegnajcie się, chłopaki.
Zapraszam serdecznie.
Elo.
Pa, pa, trzymajcie się.
Piszę właśnie.